Pamiętacie A O C dwadzieścia cztery G dwa U? To co powiecie na monitor, który ma praktycznie taką samą nazwę i kosztuje o jedną trzecią mniej? Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na morele T V. Ten monitor po mojej lewej to nic innego jak A O C dwadzieścia cztery G dwa U ukośnik B K, czyli monitor, który na dzień, kiedy to nagrywam, kosztuje ledwo sześćset czterdzieści dziewięć złotych i w teorii obiecuje naprawdę wiele. dwadzieścia cztery cale, nowa matryca I P S, tysiąc osiemdziesiąt p rozdzielczości, siedemdziesiąt pięć herców odświeżania, ma mieć niskie opóźnienie, ma mieć mały motion blur, ma mieć mały ghosting, ma mieć bardzo dużo portów z tyłu, ma mieć dobrą podstawę, ma dobrze wyglądać, ma mieć chude ramki. Ile tych obietnic w tak niskiej cenie? I czy te obietnice są spełnione? Zapraszam do oglądania. Zanim odpowiem sobie na to pytanie, zapraszamy Was również na morelowego Instagrama. Na Instagramie zobaczycie rzeczy zza kulis oraz wiele rzeczy, których nigdy w życiu na YouTubie nie zobaczycie, tak więc jeśli ktoś jest chętny jeszcze większej ilości informacji, serdecznie zapraszamy, a już nie przedłużając, zapraszam już do dzisiejszego odcinka. Zacznijmy od wyglądu monitora, który moim zdaniem jest bardzo podstawowy. Mamy tutaj typowy dla A O C design, jak i połączenie koloru czarnego z czerwonym. Na szczęście czerwone wstawki są dobrze wyważone i moim zdaniem monitor prezentuje się elegancko i nie krzyczy do nas, że jest to sprzęt tylko dla graczy. Zaczynając od przodu, trzeba powiedzieć o bardzo chudych ramkach po bokach, jak i u góry, ponieważ prezentuje się to genialnie i pasuje do aktualnych trendów. Dolna ramka jest grubsza z szarym logiem A O C oraz czterema przyciskami do kontrolowania menu umieszczonymi od spodu. Kiedy popatrzymy na monitor od tyłu, to ujrzymy możliwie najbardziej budżetową formę, czyli typowy kawał plastiku. I w sumie to dobrze, że nie ma zbędnych bajerów, za które przecież musielibyśmy dopłacić. Monitor posiada również montaż V E S A, który znajduje się pod zatrzaskiwaną podstawą, a jeśli już przy podstawie jesteśmy, to trzeba ją pochwalić, nawet bardzo pochwalić, ponieważ jest w pełni funkcjonalna. Daje nam możliwość pełnej regulacji, a dodatkowo jest stabilna i nie przenosi drgań na sam ekran. Za samą podstawę wielki, ale to wielki plus, tym bardziej w tym przedziale cenowym. Jednak moim zdaniem jeszcze większym plusem, tym bardziej zważając na bardzo niską cenę monitora, jest to, ile portów znalazło się do naszej dyspozycji. Aż cztery porty U S B trzy, dwa porty H D M I, jeden DisplayPort, jeden V G A oraz porty na słuchawki i mikrofon. Praktycznie wszyscy znajdą tutaj coś dla siebie. Jakość wykonania tego monitora jest pewnie taka, jaka się spodziewaliście, czyli odpowiednia do ceny, ale nie oczekujmy fajerwerków. Części są spasowane dobrze i praktycznie nic nie skrzypi, jednak widać, że chociażby zakończenie portów nie było robione pod tip-top, a jedynie by jakoś działało. Jest to typowy design, jak i typowa jakość wykonania dla produktów firmy A O C, I widać, że po prostu chcą nam zaoferować sprzęt w możliwie najlepszej cenie, więc jakość wykonania idzie tutaj na wiele konsensusów. Jednak nie zrozumcie mnie źle, nie ma tak naprawdę na co narzekać. Monitor stoi, jest stabilny, nie gibie się na wszystkie strony, a w rękach nadal wydaje się solidny i ciężki. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o wykończenie różnych drobiazgów. Przejdźmy w takim razie do najważniejszej części każdego monitora, czyli do matrycy. Sześciobitowy panel z funkcją F R C oferuje nam tysiąc osiemdziesiąt p rozdzielczości, siedemdziesiąt pięć herców odświeżania oraz piękne kolory matryc I X O I P S. Pokrycie przestrzeni barwowych jest na bardzo dobrym poziomie w przypadku S R G B i na troszkę gorszym w przypadku Adobe R G B. Błąd Delta E jest na poziomie wręcz fenomenalnym, ponieważ wynosi zero przecinek sześćdziesiąt cztery. I żebyście lepiej tutaj zrozumieli, o czym tutaj mówimy, to krótka edukacyjna wstawka. Mówiąc w bardzo, ale to bardzo dużym uproszczeniu, błąd Delta E to nic innego jak odchył od koloru, w cudzysłowie, prawdziwego do tego, który pokazuje nam monitor. Dla przykładu po lewej macie prawdziwy zielony, który powinien pokazywać nasz monitor, a po prawej zielony, który pokazuje. Jak widać gołym okiem bardzo się różnią, więc błąd Delta E jest bardzo duży. Im te kolory są bliżej siebie, tym błąd mniejszy i tym lepiej. Błąd Delta E to nic innego jak w pewnym sensie przekłamanie koloru, który widzimy na monitorze i specjalnie do tego monitora zrobiłem porównanie top dziesięć najlepszych monitorów, jakie miałem okazję przetestować pod tym względem, żebyście jeszcze lepiej zrozumieli, o jak fenomenalnym poziomie tego błędu tutaj mówimy. Jest to poziom praktycznie monitorów fabrycznie skalibrowanych, a Samsung, którego widzicie trochę nad tym monitorem w tej tabelce, kosztuje prawie dziesięć razy więcej od testowanego dzisiaj A O C. Ok, lecimy dalej. Maksymalna jasność podświetlenia jest na odpowiednim poziomie, jednak chciałoby się trochę więcej, a temperatura barwowa na fabrycznych ustawieniach jest troszkę za wysoka, jednak to już nie tyle błąd matrycy, a to, że A O C praktycznie zawsze wysyła swoje monitory na ustawieniach ciepłych, co praktycznie od razu polecam, aby zmienić na ustawienia użytkownika. Największym i tak naprawdę jedynym problemem tej matrycy jest nierównomierność podświetlenia, ponieważ tak samo jak i w stu czterdziestoczterohercowej opcji, tak też i tutaj w dolnym lewym rogu nierównomierność dochodzi do dziewiętnastu procent. Dla przykładu M S I o pięćdziesiąt złotych droższy ma nierównomierność w okolicach czternastu do piętnastu procent. Pamiętajcie proszę jednak, że mówię tutaj o nierównomierności przy stuprocentowym podświetleniu, czyli przy najgorszej możliwej opcji. Kiedy podświetlenie zmienimy sobie na trzydzieści procent, nierównomierność spada do okolic piętnastu procent, jednak nadal jest widoczna na białym ekranie. Mówiąc w skrócie, jest to matryca na bardzo, ale to bardzo dobrym poziomie, pod praktycznie każdym względem, nie licząc tego nieszczęsnego, nierównomiernego podświetlenia. Backlight bleeding w moim egzemplarzu praktycznie nie istnieje i musiałem bardzo mocno podbić zdjęcie, żeby wam cokolwiek pokazać, a I P S Glow jest widoczny. Kontynuując gadanie o matrycy, smużenie po ustawieniu funkcji Overdrive na poziom średni jest na bardzo dobrym poziomie jak na matrycę I P S i zdecydowanie nie będzie nam przeszkadzać nawet w dynamicznych grach, a synchronizacja jest wspierana i bez żadnego problemu działa również z G-Synciem od Nvidii. Z input lagiem nie ma jakiegokolwiek problemu, wszystko działa bezproblemowo i znajduje się w czołówce najlepszych monitorów o takim samym odświeżaniu. Pamiętajcie, że te wyniki są plus minus jedną milisekundę, więc wszystkie monitory obok niego działają poprawnie i nie mają jakiegokolwiek problemu z opóźnieniem przesyłu naszych akcji. W takim razie przejdźmy wreszcie do rzeczy praktycznych. Monitor ten nadaje się zarówno do codziennego użytkowania, przeglądania internetu, oglądania serialów, czy też do gier.
Kontrast wynosi piękne tysiąc do jednego, co jest całkowicie typowym wynikiem dla tych matryc, jednak kolory, jakie ten monitor prezentuje, myślę, że zaskoczą wszystkich. Są piękne, żywe, wyraziste, kąty widzenia są na bardzo dobrym poziomie, a dodatkowo, co pokazał nam kolorymetr, kolory, które monitor nam pokazuje, są bardzo bliskie temu, co powinien nam pokazywać. Więc mogę nawet śmiało powiedzieć, że jakaś lekka zabawa z grafiką czy filmami na tym monitorze jest jak najbardziej możliwa, pamiętając jednak, że jest to matryca nadal sześciobitowa F R C, czyli całkowita norma w tej cenie. Dodatkowo, jeśli mówimy o codziennym użytkowaniu, to muszę tutaj pochwalić podstawę, ponieważ tak bardzo funkcjonalna i dobra podstawa w tej cenie to jest rzadkość, a porty U S B zdecydowanie będą miłą opcją dla wszystkich, którzy akurat lubią mieć podpięte rzeczy do monitora. W przypadku gier jest równie dobrze jak w przypadku codziennego użytkowania. Otrzymujemy bardzo dobry, wyrazisty, piękny i kolorowy obraz z bardzo dobrymi kątami widzenia, a po odpowiednim ustawieniu funkcji Overdrive również i bardzo niskim, jak na taką cenę, smużeniem. Praktycznie trudno znaleźć jakikolwiek minus tego monitora i moim zdaniem nadaje się on zarówno do gier dynamicznych, jak i gier statycznych, gdzie lubimy cieszyć się otaczającym światem i prezentowaną grafiką, ponieważ oferuje praktycznie wszystko, co byśmy chcieli widzieć w monitorze za taką cenę. Na samo zakończenie menu, które nadal nie zmieniło się względem tego, co dostawaliśmy już x lat temu od A O C. Jest bardzo proste i niby przejrzyste, jednak jest strasznie archaiczne, a dodatkowo nie wiem czemu, ale przynajmniej w moim egzemplarzu chodzi ono bardzo powoli i tak jakby się zacinało. Nie wiem, czym to jest spowodowane, pierwszy raz się z czymś takim stykam na monitorach od A O C. Nie przeszkadza to jakkolwiek w codziennym użytkowaniu, jednak w moich recenzjach jak zawsze staram się Wam powiedzieć o wszystkich minusach i wszystkich plusach, które zauważyłem podczas testów. Dostajemy tutaj wszystkie najpotrzebniejsze funkcje dla graczy i nie tylko, a funkcja Overdrive w tym monitorze robi fenomenalną robotę. Podsumowując, testowany dzisiaj A O C dwadzieścia cztery G dwa U pięć ukośnik B K sprawdza się wyśmienicie w praktycznie wszystkim, do czego chcielibyśmy używać monitora w tym budżecie. Prezentuje się naprawdę okazale, daje nam bardzo chude ramki, ma bardzo funkcjonalną podstawę, a to wszystko w połączeniu z fenomenalną ilością portów, jak i bardzo, ale to bardzo dobrą matrycą, daje nam sprzęt kompletny i zdecydowanie warty tych pieniędzy. Jedyny minus, o którym muszę wspomnieć, to oczywiście nierównomierność podświetlenia, jeśli używamy monitora na sto procent jasności, jak i menu, które działa wolniej. Co miałbym jednak nie mówić, właśnie patrzę na moją tabelę monitorów, do której link macie w opisie i bardzo trudno jest mi aktualnie znaleźć sprzęt, który jest w stanie zaoferować tyle samo w podobnej kwocie. Jeśli szukasz monitora kompletnego, zarówno do codziennego użytkowania, jak i do gier, to przynajmniej patrząc na wszystkie inne monitory, które przetestowałem w podobnym przedziale cenowym, A O C ponownie króluje nad wszystkimi. Jednak nie jest to król bez wad. No i już jesteśmy po materiale. Mam nadzieję, że on się Wam podobał i mam nadzieję, że Was, tak samo jak i mnie, ten monitor pod pewnymi względami bardzo zaskoczył. Dajcie znać, co sądzicie o tym monitorze, warto, nie warto, a być może jakaś konkurencja, której być może jeszcze nie przetestowałem, warta jest przetestowania właśnie w podobnej cenie, która mogłaby walczyć z tym właśnie sprzętem.
Mam nadzieję, że wszystko o tym monitorze powiedziałem, ale jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania albo chcielibyście mi coś polecić do przetestowania, chcielibyście to zobaczyć na morele T V, piszcie śmiało komentarze. Komentarze zawsze czytam i staram się odpowiadać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Jeśli nie, łapka w dół, napiszcie, co Wam się nie podobało. Postaram się to poprawić, żeby takich błędów nie popełniać. Zachęcam również do subskrybowania kanału. No i moi drodzy, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.